Jeszcze tak przed chwilą chciałem poinformować, że dzisiaj założyłem, albo nie, założyłem po prostu serwer na Discordzie, jest w opisie. Jak chcecie, to możecie tam wbić. No i to tyle, zapraszam już do odcinka. No cześć, witam was z tej strony Roczym. Słuchajcie, wybaczcie, że tak późno się dzisiaj film pojawia, ale miałem ogromne problemy z nagrywaniem. Bo na moim telefonie się zepsuł mikrofon. No i muszę to nagrywać na telefonie siostry, musiałem to przesłać później na swój telefon, bo tam generalnie montuję, w KineMaster Diamond montuję, tam mam wszystkie obrazy, które mi były potrzebne i tak dalej, i tak, a w ogóle straszna jazda z tym była, ale co was to obchodzi. Pierwszy odcinek serii, której no na razie miało nie być, bo nie miałem żadnych pytań, ale na szczęście Majkel GTA, który nagrywa taką samą serię, mnie uratował, no i napisał mi pytanie, na które oczywiście odpowiemy. Zachęcam was też do napisania czegoś na moim mailu, no i do grupy na Discordzie wcześniej wspomnianej, którą dzisiaj stworzyłem. Bo jeżeli napiszecie coś na mailu, zrobicie teorię, albo wyślecie fanarta, albo też na Discordzie, to macie pewność, że pojawicie się na odcinku, ja was tu przeczytam, ja was ten, albo pokażę waszego fanarta. Dobra, lecimy z tym koksem. A i te fanarty nie będą pokazywane tylko na odcinkach z pytaniami, będą na wszystkich. Tak samo pytania i teorie. Znaczy pytania i teorie. Generalnie piszcie pytania i teorie w komentarzach, a te pytania i teorie z Discorda będą w normalnych filmach też. Dobra, zaczynamy. Jedyne pytanie, pierwsze, bo to jest pierwszy odcinek, więc tylko jedno pytanie od Majkel GTA. Kiedy dzieje się FNAF 1? Już pierwsze z odpowiedzią. I też cię pozdrawiam, bo widziałem, że tam mnie pozdrawiasz, więc też cię pozdrawiam. Otóż FNAF 1 dzieje się w 1993 roku. Nie jest to potwierdzone, ale taka jest najpewniej data. Ludzie najprawdopodobniej wnioskowali to po czekach. No i Scott Cawthon tak jakby to potwierdza, bo w FPS-ie mamy zasugerowany rok 2023. No to 2023 minus 30, jak w pierwszym odcinku jak w ostatnim odcinku mówiłem, to 1993. No, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zadajcie pytania, żeby było ich więcej w następnym odcinku. Dwa lajki to następny odcinek. W następnym odcinku podniesiemy poprzeczkę. No i to tyle. Trzymajcie się i cześć.